Strony, na które warto wejść. Część druga. Nie ma nic gorszego niż irytujący znak wodny na zdjęciu, prawda? Ta strona pozwala pozbyć się tego problemu w kilka sekund dosłownie. Cały proces jest banalnie prosty. Wchodzisz na stronę, przyciągasz zdjęcie i sztuczna inteligencja automatycznie wykrywa i usuwa znak wodny, bez żadnych skomplikowanych kroków. Ja dla testu wziąłem pierwsze lepsze zdjęcie z sieci, żeby pokazać, jak to działa. Jak widzicie, rezultat mówi sam za siebie. Narzędzie jest darmowe w podstawowej wersji, ale jeśli potrzebujesz usuwać znaki wodne masowo, mają też opcję premium z przetwarzaniem pakietowym, więc z tym nie powinno być żadnego problemu. Znałeś tę stronę? Bo ja się przyznam, że dopiero niedawno na nią trafiłem. Daj znać w komentarzu, co o niej myślisz. I pamiętaj, że link do tej strony oczywiście znajduje się w opisie pod shortem. Po więcej tego typu materiałów zasubskrybuj kanał.